Cześć, witajcie Dragonheir Silent Gods. Jestem w tej chwili na goblinach, ale to nie będzie główny temat dzisiejszego odcinka. Tutaj po prostu mały update tej mojej drużyny, bo to jest ostatni stage jakby na goblinach trzy i oni co prawda nie robią tego jeszcze na trzy gwiazdki, ale, ale no już na tym ostatnim etapie dwie powinni spokojnie tutaj osiągnąć. I główną tutaj powodem, które pozwoliło mi tutaj się wdrapać już na ten ostatni poziom, jest tutaj moja, można by rzec, nowa ulubienica, czyli tutaj ta pani. No, jak widzicie, najwięcej damage'u zadaje, ale może nie samo to właśnie, co Sekredia sobą reprezentuje, bo naprawdę nie ma tutaj jakichś powiązań z Korożyn, ale dokładnie to, że wcześniej nie miałem tutaj aury. I właśnie ta aura w dungeonach, pamiętajcie tylko, że aura się odblokowywuje na drugiej gwiazdce, więc na początku jej tak do końca nie widać, spowodowało to, że spokojnie dotarłem do tego ostatniego etapu tutaj. Tutaj jeszcze w skrócie sprzęt, jaki mam na sobie. Oni tu są bardziej nastawieni na damage, nawet sam Chrysos, niż na jakieś tankowanie. No i rzeczywiście te gobliny trójka, tak ważne na tym poziomie, pozwalają mi tutaj farmić rzeczywiście no, niemalże już największą liczbę potek. Jeżeli sobie zwiększę tutaj rzeczywiście jeszcze i poziom moich bohaterów, bo jak widzicie oni są ciągle tam dziewięćdziesiąty piąty poziom, nie setny, choć w misjach już wymagają ode mnie setnego poziomu. I jeśli też sobie zrobię tutaj, no tutaj jest właśnie ten setny poziom i trochę lepszy sprzęt na farmie, no to wtedy myślę, że powinni sobie poradzić. Na tą chwilę z tego wyboru bohaterów bardzo pomogła mi właśnie aura u właśnie Sekredii. No to dobra, to tak tytułem goblinów. Druga rzecz, i to jest rzecz dosyć istotna, choć powiem wam, że nieoficjalna.
To znaczy już pojawił się tutaj od no, dosyć takiego, bym powiedział, dużego content creatora, Goraxa, jeśli się nie mylę, filmik. Specjalnie przejrzałem też Discord i tam rzeczywiście jest o tym dyskusja, ale ciągle zaznaczam nieoficjalna, a mianowicie chodzi o to, że nie wiadomo na ile, nie wiadomo jak, na jak długo czasu, nie wiadomo w jakim procencie e, i nie wiadomo jeszcze do końca kiedy, ale jest szansa, że nasze właśnie Starlight Dice'y będą mogły również tutaj nam przywołać legendę. Więc no, jak mówię, nieoficjalnie, ale być może rozważcie sobie zachowanie waszych fioletowych kostek tutaj, no jak przez jakiś czas na dłużej. One, no, mi by się rzeczywiście jeszcze jakieś tam epiki przydały. Nie mam wszystkich epików. Między innymi tutaj rzeczywiście brakuje mi na przykład Gertin, tak, takiej, jako takiej głównej. Legend nie mam mnóstwo, ale tylu nie mam epików. No ale prawdopodobieństwo, że ją trafię tutaj właśnie z fioletowej kostki, jest dosyć nikłe. Pozostali, no może Sifris, może Alfie w jakiś sposób by mi się przydali. Tutaj Vex i ta Belvernal są z Pillar of Trial i z Fame Under, więc je sobie kiedyś tam zdobędę. Natomiast no, powiem wam, że miałem zamiar troszeczkę nawet tych rzeczywiście fioletowych kostek porzucać, a to dlatego, że brakuje mi oczywiście esencji do levelowania artefaktów, ale no wobec tych wieści, nawet niepotwierdzonych, zachowam je sobie, gdyby rzeczywiście miało się coś takiego wydarzyć. Więc okej, przejdźmy sobie jeszcze chwilę na Discorda. Tutaj nie będę Wam samego Creator Chatu pokazywał, natomiast Game Announcement są dostępne dla wszystkich. Tu pamiętajcie, żeby sobie obstawić rzeczywiście, która drużyna waszym zdaniem zwycięży. Z tego też są jakieś nagrody, jeżeli dobrą drużynę obstawicie, macie większą, ale też jeżeli akurat nie traficie, macie mniejszą nagrodę, więc warto sobie z tego skorzystać. Są prezentacje bohaterów, pojawiły się też Q and A znowu od deweloperów gry. Tutaj nie ma informacji o tym właśnie, o tych fioletowych kostkach. No i tutaj znowu zapowiedź którejś z bohaterek.
No, tu są właśnie te drużyny do obstawienia i sama nasza fuzja już zbliżająca się w sezonie trzecim jako taka. No i słuchajcie, wracam jeszcze na chwilę do samej gry, bo tu pojawiła się, dostałem informację właśnie od twórców gry, że awansowaliśmy na jakiś tam poziom rzeczywiście tych giveawayów. Mogę Wam ofiarować nagrodę, niestety dosyć skromną, ale zawsze coś za darmo, a mianowicie są to właśnie dwie fioletowe kostki i sto tych kryształów, więc jeżeli ktoś uzna, że warto kopię kruszyć, no nic to nie kosztuje, to prosiłbym pod tym filmem w komentarzu napisać jakiś komentarz. No właśnie, zwykle tych komentarzy nie ma zbyt dużo. Ja mam tych nagród do oddania dziesięć, więc jeżeli będzie dziesięć, wszystkim postaram się oddać. Jeżeli będzie więcej, to musielibyśmy coś tutaj razem wymyślić, więc moja propozycja jest taka, że gdyby wyjątkowo było więcej, no to możemy się umówić, że na przykład wpiszecie swojego ulubionego czempiona, tak, z gry, tylko ze słowem właśnie czempion, tak, żeby było słowo czempion i tu podacie swoje imię, wtedy są jakieś możliwości, żebym ja wylosował tutaj zwycięzcę. Jeżeli tych komentarzy będzie więcej, więcej z Was będzie chciało z tej nagrody skorzystać. Oczywiście trzeba również subskrybować kanał, dokładnie już tak, bo to wszystko ma wpływ na to. Głównie mają wyświetlenia, powiem Wam szczerze, ale subskrypcję też bym chciał, żeby była. A jak ktoś może dać łapkę w górę, to to już jest opcjonalne. I jeszcze jedno, jeżeli macie swój jakby konto na Discordzie, to dajcie mi nazwę, bo wtedy będzie mi jak najłatwiej się z Wami skomunikować, żeby tą nagrodę przekazać. Jeżeli nie macie takiego konta, no to będziemy próbować się skomunikować inaczej. Już niektórzy z moich widzów pisali do mnie na maila, więc może to będzie opcja. Discord jest oczywiście najłatwiejszy, ale jeżeli, jeżeli to dla Was będzie jakaś trudność, no to wtedy może rzeczywiście mailem się skomunikujemy, bo, bo tutaj już mam od Was kontakty także mailowe, czasami tam prosicie o jakąś poradę lub pomoc. Więc tak, do wygrania sto kryształków i Dwie kostki fioletowe, co prawda, ale z nadzieją właśnie wobec tego pierwszego newsu, że być może one będą mogły nam dać legendę w grze. Niepotwierdzona wiadomość. No i warunki Wam podałem. Subskrypcja, komentarz ze słowem champion. Napiszcie, kogo najbardziej lubicie. Oczywiście nie ograniczam Was, możecie napisać cokolwiek jeszcze innego, na przykład co byście chcieli na kanale zobaczyć. Tutaj no Dragonheir dosyć tak można by powiedzieć kompleksowo tutaj na kanale jest przedstawiany, tak myślę, i sumiennie, ale może są jeszcze jakieś kwestie, które byście chcieli zobaczyć, więc dajcie znać, a może w ogóle coś innego i wtedy może umówmy się, że do końca tygodnia, czyli tam do piątku w tym sensie, bo teraz mamy weekend i później, jeżeli w tych komentarzy będzie powyżej dziesięciu, to zro- zrobię jakieś losowanie, a jeżeli będzie mniej niż dziesięć, no to wszyscy ci, którzy się skusili na tą nagrodę, będę się z nimi w jakiś sposób komunikował. To na tym kończę. Pamiętajcie o subskrypcji, o łapce i do usłyszenia w najbliższym odcinku. Cześć!